Dzień dobry. To są te dzikie odkłady, pokazuję Państwu, które musiałem robić na szybko, bo tam nastrój, nie wiem, czy był rojowy, czy nie, ale już w jednym ścięły sobie matki, ścięły starą królową, taką rójkę, co mi przyszła w tamtym roku, i pociągnąłem mateczniki, no to zrobiłem już odkłady. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć odkładów, jeszcze jeden muszę zrobić, tylko matki nie znalazłem, a nie chciałbym matki zabierać. Mam pięć matek, zobaczymy, bo jedna była podłożona. Zaraz zobaczymy, tu powinien wyjść matecznik. Nie za blisko. Zaraz zobaczymy. Tu powinien się matecznik pokazać. Ale zaraz się okaże, czy jest, czy go nie ma. No czekajcie. O! Shit. No pszczoły tutaj zakleszczyły, tak, że ciężko ich wyjąć. No ale chyba coś się udało. O, na pewno się udało ich pobudzić, to na pewno. O! Jedzenia jest full. A tu był matecznik. No i go nie widzę. O tej porze matka powinna już wrócić, nawet jakby była. Poleciała. Ale jeżeli ona się tu wykluła, to na pewno ona jest nie, nieoznakowana. Zobaczymy dalej, jak im to idzie. Proszę, ramę budują błyskawicznie. No czerwiu na pewno nie będzie, bo jeżeli matka... No ale pszczoła pracuje, no to całe szczęście. Tu jest taki odkład na czterech ramkach, takich tych nietypowych, bo te ule tam, niektóre to mam tylko do tego, żeby odkłady z nich robić, bo to albo sobie miód odciągnąć jeszcze. O, proszę bardzo, jest. Kurwa, tutaj coś wyciągnąć. Tutaj są te chore ramki, ja tego nie mogę znieść, ale już się ich pozbywam. Ale proszę, ile mateczników jest. Zobaczmy teraz. On jest ten nie. No, żaden nie jest wygryziony na szczęście. Zobaczmy tu. Tu są już na wygryzieniu, ale wygryziony nie jest. Dobra, co robimy? Załatwiamy te mateczniki. O. Zaraz zobaczymy dalej. Te pościnamy, bo mamy królową. I podłożymy im królową.
I powinno się nam to udać. O, tu laski dopiero zaczęły ciągnąć te mateczniki, znaczy tu są zamknięte już są. To już z nich nic nie będzie. Fantastycznie. Dobra. Idziemy dalej. O! Tu też powinny być mateczniki. Zaraz zobaczymy. Ale nie widzę. Tu jest pełna rama jedzenia. To pięknie. No i tutaj odbudowują ramkę pięknie. Tu nie ma szans, żeby tu była królowa, bo skąd by się wzięła. No i zaraz zobaczymy dalej. O tu. To jest ostatnia ramka. O, tu jest matecznik wyciągnięty. Nawet dwa. A z tej strony z tej strony nie ma mateczników żadnych. Tu coś laski zaczęły, ale to dupa jaś. Tu sobie pociągły i tu sobie pociągły. No to trzeba im to zaciupać. No i pięknie. O. Teraz trzeba to poskładać. Mm. O. Jeszcze jedna. O. Dobra. Idziemy po królową w takim razie. Jest królowa Alpejka. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy widać, czy nie, ale to jest tegoroczna. Widać. Dobra. No to podkładamy już tutaj. Ja kładę na wierzchu. Nie wkładam między te. Proszę bardzo, pyk. Po temacie. Jeden z głowy.
Idziemy do następnego. No tu jest full opcja syto. Tu będzie bonanza mała. Ale spróbujemy. Proszę bardzo. Piękna rama z czerwiem krytym. Jest syto. No, straszna afera tutaj była. Wypadł mi telefon, aż spadł mi ze stojaka. Następną matkę alpejkę podkładam. Było tu parę tych. O, weszła mi do buta. To zaraz mnie upierniczy. No ale jakoś przeżyję. Tu była następna, ale tu była matka podłożona. O, jaka piękna nadbudówka. I tu może się okazać, że matka jest. Zaraz się okaże. To nam niepotrzebne do niczego. To też. Tu się może okazać, że się matka przyjęła, ale, bo tu była podłożona, ale zobaczymy, czy tak jest. Na pewno muszę przywieźć duże ule już, bo tu laski biją pokarm strasznie szybko i w strasznych ilościach. Szukamy matki. No szczerze to jej nie widzę. Czerwone powinien zobaczyć. Tu jej w każdym razie nie ma. O. Zobaczymy na następnej ramie. Tu są piękne nadbudówki. Muszę przywieźć większe ule i dołożyć ramek, bo to, bo to nie ma sensu żadnego. Trzeba to pościągać od razu. Ale się trzymają. Dobra. I tu jest taki kolejny wachlarz. Trzeba go ściągnąć. O. Ale matki to tutaj raczej na pewno nie było. Rzućmy okiem. Bo raczej o tej porze to ona już powinna wrócić, nie? Bo jest późno już. Już jest po szóstej. Nie spodziewam się, żeby ona jeszcze miała lot godowy, no ale, no ale mateczników nie ciągną. A miały z czego. Jakiś taki dziwny spokój tu jest. To jest taka opcja, że ona mogłaby tu gdzieś być.
No ale tu też jej nie widzę. Nie chcę wyciągać tych ramek poza ul, bo jest taka opcja, że mógłbym wyciągnąć razem z nią. Jeżeli ona by tu była oczywiście. Jest. Matka tutaj jest i chodzi. Rewelacja, to znaczy się przyjęła laska. The best. Czyli jedna alpejka jest przyjęta, ale już jej nie widzę. Poszła między laski i tyle. No ale była tutaj w każdym razie. Jest, o. Chodzi tutaj po tym, po plastrze, szuka miejsca. Dobra, ona jeszcze jest lotna, więc ja ją tutaj włożę. Najważniejsze, że jest. To już jest sukces. To znaczy, że jedna matka by poleciała i... Chodźcie dziewczyny. I przyleciała z powrotem. No to... To dobrze. Chodźcie młode. O. Nie chcę was pozabijać. Paduwa. Dobra. Czyli tu matka jest. No to sukces. Idziemy na następnego mistrza. Tu pszczoła też jest spokojna. Ja bym powiedział, że aż za. Ale tutaj na pewno nie było matecznika, mi się wydaje. To jest ramka już z żarciem. Tutaj już jest zaplastrowane, a tutaj się plastruje. Dobrze jest. Już zaklejają w każdym razie. O. Tu jest pusta rama. No widzicie, to jest taka ramka pracy, nie? Raczej. Żeby laski się nie nudziły, to dobrze. Niech się nie nudzą. Tu jest następna ramka. Czerw już wyszedł. Ale tutaj mateczników nie ma. Widzę, że czerw dalej wychodzi. Nie ma i nie było. Dobra. Dobra, weźmy następną. To są mocne odkłady, takie czteroramkowe, także teraz ta pszczoła wyszła, to patrzę tylko, czy matecznika gdzieś nie ciągnął, ale nie. O.
Bo z czego mają pociągnąć? A tu pociągnęły jednak. Niby nie miały z czego, a, a coś knują. O, tu piękny, duży. A ten tu już jest bardzo duży. O. Matecznik. O. Już go nie ma. Dobra. One są już od, od soboty. Czy od niedzieli? Nie wiem. W każdym razie są już parę dni. Także luzik. O, ostatnia. Tu widzę, coś wydarły. O, pięknie ciągną. Z czego nie wiem. Z niczego praktycznie. Ale dają dziewczyny radę. O. Tylko te są puste akurat. No bo nie mogą być pełne, bo nie mogły być, nie miały być z czego pełne. Dobra, to im tu skoszę, żeby ich głupota nie brała dalsza. O, pyk. One są spokojne, te pszczoły. Nie wiem czego aż tak spokojne, bo nie powinny być aż tak. Ale są spokojne. Dobra, bierzemy matkę, tym razem Karpatkę i podkładamy. Tu mamy matkę Karpatkę i tu mamy metrykę pszczelą. No. Karnica Karpatka. Data wygryzienia nie ma, data podjęcia czerwienia nie ma, to wiadomo, bo jest nienasilniona. No dobra, wkładamy ją tu. O, na ramkę. Pyk. O, dokładamy. Jutro przyjedziemy ich uwalniać. Nie no, położę ją na ramce, nie będę się trzaskał. Nie ma nic, nie ma. Muszę przywieźć większe wkręty i tu założyć coś, bo zaczną wychodzić bokiem, to tyle. Jest ok. Dobra. Dobra. To do wywalenia. Znaczy do... to jest wosk. To chowamy. To bym sobie podłożył tutaj. O. I wtedy będę wiedział, że trzy alpejki Karpatka, z tym, że ta alpejka wróciła. Ta alpejka wróciła. Ta wróciła. Ta wróciła. Tu już jest. Czerwiu jeszcze nie ma, bo za wcześnie, no ale zobaczymy. Idziemy dalej.
Weźmiemy matki od razu dwie. Tu mamy dwie Karpatki razem z tymi papierami, że tak powiem. Ale to jest to samo, co było tam. Czyli że nie wiadomo, kiedy się wygryzły. Bo ktoś tego nie wypełnił. No ale dobra, nieważne. One są nieunasiennione, więc będziemy ich wkładać. Pokażę Państwu, co pszczoły zrobiły z tym chińskim czymś, co kupiłem, żeby było łatwiej. Ale to w następnym filmie. Tam, co mieliśmy te matki robić, co miałem robić. Znaczy ja te matki i tak będę robił, tylko zobaczymy, zobaczymy, jak to się uda. Tu jest następny odkładzik. O, ten jest fajny, bo jest mały. Tu jest ramka czysta, pusta. A zobaczymy, czy nie ciągną czegoś. Mm. Oczywiście, że ciągną. Ratują się. To są tak zwane mateczniki ratunkowe, bo tutaj nie ma z czego pociągnąć. Więc one musiały odsklepić zasklepiony czerw i próbować sobie taką półmatkę zrobić, nie? Ale ja im pomogę, żeby nie musiały tego robić. O. Pięknie, że hej. Ta pszczoła matka, co ją mam, to jest któraś krainka, nie pamiętam która, ale jest strasznie agresywna ta pszczoła. Strasznie. Także tam też podmienię matkę, bo niby jest, czasem jest spokojna, czasem jest agresywna, niezależnie od pogody. Nie wiem, od czego to zależy. No i tutaj nie ma z czego matecznika pociągnąć. To jest taki odkład dwuramkowy, tak zwany szybki. Zobaczymy. Tej pszczoły nie jest tu zbyt wiele, ale jest dużo do wygryzienia było. Część się już wygryzła, myślę, że pszczoła jest w locie. Mają dwie puste ramy. Niech sobie działają, bo widzę, że coś się dzieje. Podłożymy im Karpatkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jutro przyjadę, to im odbezpieczę ją. Na razie niech się ją nawąchają. O. A ja jutro niech ją karmią, że tak powiem. A ja jutro przyjadę, to tu nagram i pokażę. Nie? Idź, uciekaj mała. Ty też. Bądźcie sobie tu, gdzie macie być. Dobra. I ostatni odkładzik. To będę wiedział, że to jest Karpatka, bo tu tylko Karpatki już. To już to do kieszeni. Gumka do gumek. Nie, pyk. To są wszystko matki nieunasiennione, więc one jeszcze mogą nie wrócić czasem, ale oby wróciły.
Dobra. Tu jest taki odkładzik yy, robiony z tych moich nietypowych ramek, takich chorych jak lato z radiem. Co kupiłem te ule, to w pierwszym odcinku pokazywałem. I muszę tych ramek się pozbyć, o tych. Ktoś tam kiedyś coś powiedział, że nie wolno ich, że tam źle, że się ich przesuwa, coś tam. Dobra, pierdoły, nikogo nie słucham. Pokazuję wam, jak to robię. Tu jest pełno czerwiu do wygryzienia. Ta pszczoła jest spokojna. Aż sam jestem zdziwiony. Tu musiałem dać nadstawkę niestety. Pół nadstawkę znaczy się, bo te ramki są takie, że zwykłymi bym ich nie przykrył. Patrzę tylko, czy mateczników nie ciągną, bo tu miały z czego pociągnąć. O, jest. Widzicie, pszczoła się ratuje pięknie. Wie, co ma robić. I wie, jak ma to zrobić. Nie? No i fantastycznie, to jest dobre. Te ramki wkładam jedna tak, druga odwrotnie, na boku. To mówię do tych osób, które pokupowały te ramki z tymi ramkami, a jeszcze tego nie zrobili. Proszę bardzo, jak pszczoła szybko węzę wyciągła. Już praktycznie jeszcze chwilę i będzie koniec. No i wyszedł znowu odkład silny, czteroramkowy. Ale trzeba będzie się pozbywać tych ramek. Więc będziemy ich wycofywać pomału. Tylko jak się wylęgnie pszczoła. Tutaj był gucio prawdopodobnie, nawet na pewno. Z faceta laski chyba nie zrobi. Przynajmniej nie w świecie pszczół. O. Nikogo nie chciałem obrazić, broń Boże. Dobra, lećmy dalej. Hmm. Chodziło o pszczoły. Spoko. Tu też jest gites. Pszczoła jest spokojna, naprawdę. Spoczy. Nie wiem, wiedzą, że nie mają matki na pewno już. Ale jakoś tak nie knują, nie kombinują. Nie. Tu pościnamy, żeby coś nie przyszło do głowy. To są gucie, na pewno, bo to widać, że to nie są mateczniki. Dobra. Tu jest dużo, naprawdę dużo pszczoły. No i tutaj są jeszcze, ale to są gucie na pewno. Guci właściwie się nie powinno ścinać, niech się rozmnażają, ale o, tutaj coś się działo. Już się nie dzieje, tu tak samo. O, tu. Przegapiłem. Nie, pszczoła spokojna. Pomimo, że nie mają matki, to bardzo spokojne są. Dobra. Ale zaraz im matkę Podrzucimy, nie? O, jest karpatka następna. Tu im włożymy. A potem te ramki wycofam, podłożę im zwykłe, mam jeszcze dużo czasu, pszczołę po prostu strzepię i, i wycofam te ramki i zostaną tylko te fajne. Pasowałoby ją gdzieś tu wpiąć. A nawet o tak. O. Mają, mają. Pyk, pyk. Bum. To trzeba strzepać całe. No. Uciekać do środka. Zawaliście. Można im to przykryć, te dwa do odkrycia. Wentylacja musi być. Tu mi powłaziły jeszcze. Już nie. Dobra. Wszystkie matki są podłożone. Co muszę zrobić? Teraz to będę musiał tak. Przywieźć ule większe, na pewno. Raz, dwa, trzy. Tu nie ma potrzeby, ale tu raz, dwa, trzy większe. I przełożyć do tych większych. Albo jest druga opcja, wziąć do siebie. Jak już jest matka, to pszczoła już nie pójdzie i przełożyć już do tych uli stacjonarnych, tam gdzie będą te, te pszczoły już zostaną. No i prawdopodobnie tak zrobię z tym jednym ulem na pewno, zabiorę go stąd, z tym odkładem. Ale te dwa przełożę tu, ponieważ tu jest dużo rzepaku jeszcze, także zostawimy. No i to by było na tyle. Jak ktoś coś wyniósł fajnego, no to fajnie, jak nie, to nie. A pokażę Wam, co z tymi chińskimi rzeczami. Pojadę na ten, od, na ten ul jeden tam, co mam dalej od domu. Idź, mała, szkoda Cię. Pojadę na ten ul, to Wam, to Wam pokażę, co się z tego wynikło. Jeszcze mam jeden ul do zrobienia, odkład, ale nie mam jak, bo nie znalazłem matki, bo tam mam matkę niestety. No i jeszcze jeden mam u siebie, gdzie ścięły matkę i czekam, aż się wygryzie. No zobaczymy, co z tego wyjdzie za parę dni, zobaczę, co tam się dzieje, bo pszczoła jest spokojna, także tak wygląda, że same ścięły i same sobie podmianę cichą zrobią. Ale zobaczymy, jak to wygląda i czy to faktycznie tak jest. Miłego i do usłyszonka. Dużo zdrowia wszystkim.